Bezpieczeństwo oraz profilaktyka różnorodnych zagrożeń to sprawy, które powinny leżeć na sercu wszystkim mieszkańcom naszego miasta. Działania profilaktyczne dotyczą zapobiegania pojawiania się lub rozwoju niekorzystnych zjawisk, takich jak wypadki czy uzależnienia.
Postanowiliśmy zapytać mieszkańców Kowalewa Pomorskiego o kwestie dotyczące naszego wspólnego dobra. Czy czujemy się w mieście bezpiecznie? Co na to wpływa? Czy potrafimy właściwie reagować w sytuacji zagrożenia? Sprawdźmy. E, czy czuje się Pani bezpiecznie w naszym mieście?
Tak.
Dobrze, a w takim razie co na to wpływa?
Nie, no trudno powiedzieć, co to wpływa, no różnie. Samopoczucie, bezpieczeństwo, też zna się ludzi dużo tutaj, nie?
Tak, chyba czasy chyba się zmieniły troszkę, tak mi się wydaje, bo, bo kiedyś było bardziej chyba niebezpiecznie, teraz więcej policji i tak dalej, tak chyba takie coś.
Jakie są najczęstsze przyczyny wypadków w naszym mieście?
Nieuwaga pieszych i kierowców? Tak mi się wydaje, że to najbardziej.
Dobrze.
Nieprzestrzeganie znaków drogowych, za duży tłok samochodów ciężarowych, jak i osobowych.
Duża prędkość, niekorzystne warunki atmosferyczne i przede wszystkim brak rozwagi uczestników ruchu drogowego.
Brawura, niezachowanie ostrożności, przekraczanie prędkości, no i niestety alkohol.
A jak Pana zdaniem można temu zapobiec?
Poprzez edukację, poprzez ciągłe mówienie o tym, że każdy dorosły człowiek, który siada za kierownicę, ma myśleć nie tylko o sobie, ale przede wszystkim o tych, którzy razem z nim biorą udział w ruchu drogowym.
Obwodnica najpierw powinna być. To jest chyba podstawa tego, żeby przez miasto nie przejeżdżały te samochody.
Podoba mi się to, że mamy taki duży ruch samochodowy. W związku z tym przydałaby się obwodnica. No a wokół naszej szkoły to ja myślę, że tutaj kwestia dla rodziców, taka kwestia, żeby potrafili parkować samochody tak jak trzeba, a nie zajmowali miejsca i potem jest niebezpiecznie i do przejścia dla pieszych, no i dla tego ruchu samochodowego.
Jeśli by zaistniała taka konieczność, czy Pani potrafiłaby udzielić pierwszej pomocy?
Czy ja bym potrafiła? Szczerze powiedziawszy, miałam nawet szkolenie w pracy, ale tak naprawdę teraz nie wiem, czym się właśnie odważyła, czym potrafiła, no ale spróbowałabym na pewno, nie? No jednak jak jest, że trzydzieści ucisków i dwa dmuchnięcia, no to pamiętam, wiem, no starałabym się spróbować na pewno.
Myślę, że tak. W pierwszej kolejności na pewno zadzwoniłabym po, po karetkę, a w tym czasie, gdy oczekiwałabym na służby, sprawdziłabym, czy dana osoba ma tętno, ewentualnie rozpoczęła tutaj resuscytację, gdyby tego wymagała.
A w jaki sposób Pan dba o swoje zdrowie?
Proszę pani, no chodzę na kontrolę Do lekarzy. Jutro jadę z oczyma do Wąbrzeźna, do okulistki, bo biorę leki jak zawsze, już od trzydziestu lat.
A może pan chodzi na jakieś spacery?
No spa- proszę pani, no spacery. Ja chodzę do tego naszego domku dla tych seniorów.
Jak pani zdaniem należy dbać o swoje zdrowie?
Należy zdrowo się odżywiać, uprawiać sport, dobrze się wysypiać.
Przede wszystkim dbać o dietę, zdrowy ruch, yy, yy, odpowiednie nawodnienie organizmu i oczywiście dobre nastawienie do życia.
A czy pan stosuje się do tego?
Jak najbardziej. Zawsze staram się chociaż trochę e, poćwiczyć w ciągu dnia i e, rano zacząć dzień od zdrowego jedzenia.
Staram się jeździć na rowerze. W okresie letnim jeżdżę na rowerze y, takim normalnym, a jeżeli chodzi o okres taki zimowy, na rowerze stacjonarnym. Bardzo to lubię.
Równie istotne są działania profilaktyczne oraz przestrzeganie zasad bezpieczeństwa na terenie szkół. Zobaczmy, co na ten temat ma do powiedzenia społeczność Szkoły Podstawowej w Kowalewie Pomorskim. Z jakimi problemami boryka się Pani jako pedagog szkolny?
W mojej codziennej pracy z młodzieżą spotykam się najczęściej z agresją słowną, przemocą psychiczną w postaci wulgaryzmu, wzajemnego ośmieszania się, obmawiania, używania wobec siebie niekulturalnego słownictwa. Ponadto coraz częściej obserwuję zjawisko cyberprzemocy, przemocy internetowej, która najczęściej pojawia się na portalach społecznościowych, na Spotecie, Instagramie, Messengerze.
Co robi szkoła, aby temu zapobiec?
Szkoła podejmuje szereg działań profilaktycznych. W tym celu współpracujemy z różnymi placówkami, organizujemy pogadanki. Bardzo dobrze układa nam się współpraca z policją, z sądem. Młodzi ludzie muszą wiedzieć, że szkoła nie daje zgody na przemoc i stara się skutecznie jej przeciwdziałać.
Dziękuję.
Czy czujesz się bezpieczna w naszej szkole?
W naszej szkole jest atmosfera bezpieczeństwa. Oczywiście są pewne zasady, których trzeba przestrzegać i jeśli wszyscy będą ich przestrzegać, to będzie bardzo bezpiecznie, a nasza klasa się w szkole czuje bardzo bezpiecznie.
No to super, dzięki. Jak dbasz o swoje zdrowie?
Jem owoce, warzywa, na przykład jabłka, gruszki, banany, ogórki, ten i pomidorki czasami.
A uprawiasz jakiś sport? Chętnie ćwiczysz na W F-ie?
No czasami, ale biegam na dworzu i też czasami jeżdżę na rowerze z tatą.
Na co zwracasz uwagę w drodze do szkoły?
Zwracam uwagę na różne znaki, na różne też pojazdy i przechodzę przez przejście dla pieszych.
Czy sport jest dla ciebie ważny?
Jest ważny, bo uprawiam go i chętnie ćwiczę na W F-ie, chodzę też na basen i lubię też oglądać sport.
A grasz na przykład w piłkę nożną?
Gram.
To fajnie.
Czy czujesz się bezpiecznie w naszej szkole?
Tak.
A dlaczego?
Bo tu jest bardzo fajnie, wiemy, jaka jest ewakuacja. Wszystko jest fajne.
No, dzięki. Jak pani zdaniem należy dbać o zdrowie?
No moi kochani, wy powinniście bardzo szczególnie dbać o zdrowie, bo jesteście w okresie wzrostu i rozwoju. Dla was najlepszą aktywnością są lekcje wychowania fizycznego. Mam nadzieję, że na nich intensywnie i aktywnie ćwiczycie. Poza tym zdrowe odżywianie i jak najwięcej korzystania z zajęć na basenie.
Działania profilaktyczne stanowią istotny element wychowawczej funkcji szkoły. Już od najmłodszych lat wpajamy dzieciom zasady właściwego zachowania oraz bezpieczeństwa. Wskazujemy w ten sposób, jak unikać zagrożeń, a także jak dbać o swoje własne zdrowie. Wierzymy, że w ten sposób kształtujemy odpowiedzialnych i świadomych obywateli.